Jeżeli widzisz, że liście Twoich roślin tracą kolor, robią się jakby srebrzyste, pojawiły się drobne żółte plamki lub cały liść żółknie, może zauważyliście, że pojawiły się różnego rodzaju narośla, takie skorkowacenia. Na liściach Sansevierii są widoczne takie jakby uszkodzenia mechaniczne. Dodatkowo jakieś dziurki, plamy na pędach. No coś dziwnego ewidentnie się dzieje. Roślina ma liście pozwijane, młode liście, które dopiero co wychodzą, nie chcą się rozwijać. No to mamy problem z wciornastkiem. W tym filmie powiem Ci, jak rozpoznać wciornastka, jak z nim walczyć i jak mu zapobiegać. Mam nadzieję, że ten film będzie przydatny. Miłego oglądania.
Gdy doglądasz swoje rośliny podczas ich podlewania, nawożenia czy mycia ich liści, czasem możesz zauważyć na łodygach, ale również na liściach pewne niepokojące oznaki, różnego rodzaju plamy, nacięcia czy narośla. Takie niewielkie skaleczenia, wybarwienia liścia powinny zapalić w naszej głowie kontrolną lampkę. Prawdopodobnie możemy mieć do czynienia z wciornastkiem. Wciornastek powoduje na liściach i łodygach następujące zmiany. Nacięcia i rany skorkowaciałe. Na takich rankach widzimy narośla brązowe, suche, które odstają od liścia. Wyglądają mniej więcej tak. Gdy na liściu coś takiego się pojawia, kolejnym krokiem jest obejrzenie łodygi, bo bardzo często na ogonku liściowym tuż przy blaszce liściowej widzimy również skorkowacenia. Niektóre rośliny na atak wciornastków reagują zwijaniem liści oraz nierozwijaniem młodych liści. U niektórych roślin pod liściem mogą pojawić się otwory. Wyglądają trochę jak kratery. Ciężko je pomylić z miodnikami. Takie dziury w liściach, znamiona, powstają wtedy, gdy ze złożonych wcześniej jaj wciornastków w tkankach roślin wylęgają się larwy i wychodzą na zewnątrz. Same wciornastki, dojrzałe, jak i pośrednie formy są słabo widoczne gołym okiem, ponieważ mają milimetr, dwa milimetry i są cienkie jak przecinki. W zależności od gatunku może mieć różny kolor: czarny, brązowy, szary, paskowany, pomarańczowy, srebrny czy biały. Wygłodniały wciornastek, który na przykład zwykle żeruje na storczykach czy na anturium, może atakować inne rośliny domowe. We wczesnym stadium ataku wciornastków bardzo ciężko jest nam je zauważyć, ponieważ nie ma ich tak widocznych pod liściem. Chowają się w ziemi, składają jaja w tkankach roślin. Jest ich na tyle mało, że ciężko jest je nam zauważyć. Jedyne co widzimy, to pewne niepokojące oznaki na liściach i łodygach, ale jest sposób, by się upewnić, czy mamy do czynienia z wciornastkiem i jest to test ogórka. Bierzemy plasterek ogórka, ja nie mam, może być również plasterek pomidora czy truskawki. Musi być to plasterek warzywa czy owocu, który jest soczysty i mięsisty, a najlepiej, żeby pachniał, tak jak ogórek. Taki plasterek kładziemy na ziemi, delikatnie go dociskamy i po około godzinie czy dwóch szybko podnosimy go do góry i szukamy wciornastków. Szukamy owadów, które Są cienkie jak przecinek, szybko się poruszają, połyskują w świetle, mogą mieć kolor czarny, szary, srebrny, biały, brązowy czy pomarańczowy. Jeżeli niczego nie widzimy, a na liściach mamy niepokojące oznaki, to musimy się upewnić. Odkładamy plasterek na miejsce, na ziemię i po około godzinie ponownie go podnosimy. Najlepiej powtarzać taki zabieg kilkukrotnie w ciągu dnia, by mieć tę pewność, że nie mamy wciornastka. Zmasowany atak wciornastków jest bardzo widoczny. Raz, że liście nam żółkną, liście tracą kolor, robią się srebrzyste. Gdy przyjrzymy się dokładnie, to widzimy delikatne, drobne, srebrne plamki. Są to plamy po wyssanych sokach przez wciornastki. U roślin z rodziny marantowatych, na przykład u kalatei, które mają bordowe liście od spodu, widzimy jasne przebarwienia. Takie przebarwienia mogą powstawać również od ataku przędziorka, ale jego łatwo zauważymy. Gdy liście naszych roślin zaczynają żółknąć, to pierwsze co robimy, zaglądamy pod spód liścia. Jeżeli jest to atak wciornastka, to na pewno go zauważymy, larwy, jak i dorosłe osobniki. Przy zmasowanym ataku wciornastka roślina nam również marnieje w oczach. Jeżeli wiemy już, że mamy wciornastka, to pora się go pozbyć. Oczywiście możemy stosować naturalne, ekologiczne sposoby, stosując opryski na bazie cukrów lub oleju, ale taka metoda musi być powtarzana dosyć często, co trzy cztery dni. Dodatkowo musimy mieć tę świadomość, że wciornastki lubią również chować się w podłożu. Dlatego przy stosowaniu ekologicznych metod warto zastosować również pałeczki wbijane w ziemię, pałeczki przeciw szkodnikom. Jeżeli mamy dużo roślin, to warto pomyśleć o zastosowaniu entomofagów, czyli naturalnych wrogów wciornastków. Będą to między innymi różnego rodzaju roztocza, na przykład dziubałeczek wielożerny. Z larwalną formą wciornastków poradzi sobie również dobroczynek kalifornijski, który zwykle jest stosowany przeciw przędziorkom. W walce z wciornastkiem warto łączyć kilka metod. Co dwa tygodnie testem ogórka sprawdzać, czy już się ich pozbyliśmy. Jeżeli mamy duży problem i wciornastki wracają i ciężko jest nam je wytępić, to warto zastanowić się, czy czasem nie użyć środków chemicznych. Stosujmy środki chemiczne o działaniu żołądkowym, kontaktowym i systemicznym. Różne opryski ogólnie stosowane do zwalczania szkodników, głównie przędziorka, nie są skuteczne w przypadku wciornastków. Trochę podziałają, ale nie pozbędziemy się ich na dobre. Dlatego warto stosować opryski, które są głównie przeznaczone do walki z wciornastkiem i będzie to na przykład kochinor. Warto rośliny również podlać opryskiem. Jeżeli była niedawno podlewana, to opryskajmy ziemię, zawińmy doniczkę w foliowy worek i pozostawmy tak na dwie godziny. Możemy nawet pozostawić na całą noc. Oprysk na liście, łodygi oraz podłoże należy powtórzyć po pięciu siedmiu dniach. Po tygodniu warto przeprowadzić test ogórka, by się upewnić, że pozbyliśmy się wciornastków. Gdy wykonujecie opryski chemiczne, Czytajcie ulotki. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, jak w bezpieczny sposób wykonywać opryski w domu, to odsyłam Cię do filmu, który teraz Ci się wyświetla w prawym górnym rogu. Jeżeli ten film był dla Ciebie przydatny, to zachęcam Cię do podzielenia się nim ze znajomymi. Niech Twoje rośliny rosną pięknie i zdrowo. Pozdrawiam!